Cześć! W tym filmie pokażę, jak zintegrować nasz CRM z GetResponse, popularnym narzędziem do masowej wysyłki maili i newsletterów. Dzięki tej integracji możesz automatycznie rejestrować wysyłane wiadomości i zarządzać bazą mailingową bezpośrednio z poziomu CRM. Zaczynamy od przejścia do zakładki System, następnie Ustawienia, Integracje i wybieramy Mass Mailing. Tutaj aktywujemy integrację z GetResponse i wklejamy klucz API, który wcześniej wygenerowaliśmy po stronie GetResponse. Po zapisaniu ustawień integracja jest gotowa do działania. Kolejny krok to konfiguracja w module Mass Mailing. Przechodzimy do tego modułu i wybieramy zakładkę GetResponse. Tutaj możemy ustawić typ notatki, z jakim będą rejestrowane wszystkie e-maile wysłane przez GetResponse, na przykład mailing marketingowy lub newsletter. Dzięki temu każda wysłana wiadomość zostanie automatycznie dodana jako notatka do odpowiedniego kontrahenta w CRM. Dodatkowo mamy możliwość zaimportowania danych z GetResponse. Wystarczy kliknąć Import danych i wybrać, czy chcemy zaimportować wszystkie wiadomości od wybranej daty, czy tylko wybrane newslettery. To pozwala szybko zsynchronizować historię wysyłek i mieć pełen obraz komunikacji z klientami. Teraz pokażę, jak to działa w praktyce. Przechodzimy do GetResponse i tworzymy nowy szablon maila lub wybieramy jeden z gotowych. Przygotowuję wiadomość, którą chcę wysłać, wpisuję jej tytuł, treść i inne dostępne opcje. Po wybraniu adresów e-mail i uzupełnieniu treści wysyłam wiadomość do mojej listy mailingowej za pomocą GetResponse. Po chwili wchodzę na kartę kontrahenta w CRM i widzę, że pojawiła się nowa notatka, dokładnie z treścią wysłanej wiadomości. Dzięki temu cała historia kontaktu, w tym masowe mailingi, jest zawsze pod ręką i dostępna dla całego zespołu. Na liście kontrahentów, a także na liście kontaktów pojawiła się również nowa opcja grupowej akcji GetResponse. Możesz zaznaczyć wybrane osoby lub kontrahentów i jednym kliknięciem dodać je do bazy kontaktów GetResponse, na przykład do wybranej listy wysyłkowej. To świetne rozwiązanie, gdy chcesz szybko rozbudować swoją bazę mailingową bez konieczności ręcznego eksportu i importu danych. Integracja z GetResponse pozwala nie tylko na automatyczne rejestrowanie masowych wysyłek maili jako notatek w CRM, ale także na wygodne zarządzanie bazą mailingową i pełną synchronizację danych między systemami.